I teraz będziemy uwalniali bażanta. O nie, nie mogę ten pod słońce. Teraz będziemy uwalniali bażanta, tutaj tudzież kuropatwę leśną z podsadzki.
Będę tam mu najeść trochę.
Uwaga. Jest tutaj. E, tak. Żyje. Jeszcze żyje. Trzeba będzie teraz. O! Że sznurek jest tutaj przytwierdzony, no to ale... Chłopaki z Greenpeace'u. Mhm, proszę bardzo, skomplikowana i wyrafinowana technika. Bażant uwalniany. <laughs> Dobra.
Może kręć, kręć. Kręcisz?
Dobra, kręcę, kręcę cały czas.
Ale to musi odsuń, żeby ten, żeby mógł lecieć.
Aha, nie, poczekaj, ale może... Aha, dobra, myślałem, żeby, żeby to podnieść w ogóle. Całą tą kryjówkę i on wtedy sobie wyleci, nie? Tak? Chyba tak. A, nie wiem, czy to da się podnieść. A co on w ogóle taki jakiś zmartwiały jest? Oj, oj. Czyżbyśmy się jeszcze spóźnili?
Przed chwilą lata.
Przed chwilą latał.
Dobra, odsuńmy się, to może ożyje magicznie.
A, bo on udaje, że jest martwy, no tak.
To weź to całe może.
Nie przygniotłem go? Czekaj, może go...
Weźmiemy zawyżenie.
A nie, może on się udusił. Nie wiem, czy go można dotykać. Chyba można, nie?
Ptasia grypa, uważaj.
No tak, w sumie racja. Wezmę patyk.
Kręcisz, kręcisz?
Kręcę cały czas, to jest dokument. <laughs> Patrz, tu mu na szyjce się coś... Cholera jasna, no. Mhm. No tak.
To przepaliłem, dobra.
No przepaliłeś, tylko że... Cholera jasna, no. Chyba już go nie uratujemy. Tak, to ten człowiek jest winny. <laughs> Biedny bażant, no. Cholera jasna.
Zrób tak jeszcze raz.
Oj, oj. Chyba nie żyje. No dobra, nie będziemy mu robili resuscytacji krążeniowo-oddechowej.
No, śpiewać.
Przykro nam, niestety akcja zakończyła się niepowodzeniem.
W nieznanym kierunku, ale pułapkę można rozpierdolić, żeby następny, kurwa.
Właśnie. Będziemy tu przychodzili regularnie. Biedny bażant.
Mamy na czym napisać karteczkę dla właściciela pułapki.
Hmm. Nie mamy na czym, nie mamy też czym. Koniec dokumentu. Koniec.